Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ile macie chlebów? Pytanie, które zaskakuje. Jezus nie potrzebuje przecież materii, by ją pomnożyć. Może stwarzać. Łączy swoją ingerencję jedynie z decyzją człowieka, otwartością na Boże suwerenne działanie. Udzielenie odpowiedzi o ilości chlebów działa jednak na korzyść uczniów. Budzi świadomość proporcji zasobów względem mocy Boga. Otwiera też oczy na fakt posiadania dodatkowych środków. Tu ryb. Rozpoznawanie na bieżąco tożsamości Boga i wsłuchiwanie się w Jego głos nie ma doprowadzić do ubezwłasnowolnienia człowieka, ale do rozwoju, do weryfikacji przekonań. Ma stymulować do myślenia. Podawanie chleba i ryb natomiast ofiaruje uczniom odczucie realności doświadczenia sytuacji, a w niej aktywności Boga. Warto skupić się na teraźniejszości, bo On jest.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.